Hejka! Dzisiaj pokażę Wam tajemnicę w Brookhaven. Dobra, najpierw sobie pojedziemy do jednego z domów. Znaczy zrobię jeden z domów. Dobra, sobie pojedziemy. Dobra. Zrobimy sobie tutaj pod 17. O ten. Dobra. Wchodzimy sobie tutaj na górę i tutaj do pokoju. Wchodzimy tutaj tam, gdzie jest mało miejsca, tutaj z boku łóżka. Wchodzimy tutaj i mamy taki sekretny pokoik. To jest pierwsza tajemnica. Teraz pójdziemy. Teraz Wam pokażę drugą tajemnicę, która już nie jest w domu, bo teraz będę nagrywała poza domem. Dobra. Zaraz pojedziemy do posterunku policji. Dobra. Tutaj już blisko jesteśmy. Dobra. I sobie wchodzimy tutaj na górę. I idziemy tutaj. I patrzcie, tutaj w tym takim okienku jest taki pokoik i można go sobie urządzić. No i można zrobić taki własny pokoik po prostu. Dobra. I jeszcze jedno jest sekretne miejsce. Tutaj wchodzimy do kabiny w więzieniu i tutaj widzicie, jest taka kratka. Skaczemy i tutaj taka idziemy prosto i tutaj mamy kratkę na wyjście. I ten sekret jest po to, żeby nie siedzieć tak długo w więzieniu, żeby się nie odłączać, wiecie. Można się teleportować też, ale tak, żeby nikt nie zauważył, to można tą kratką. Dobra, następnie pojedziemy do banku. Możemy rowerkiem sobie pojechać. Patrzcie, jaki ładny rowerek sobie zrobię. Dobra, skasujemy rowerek. Idziemy tutaj po kartę.
Sobie wchodzimy tutaj. I tutaj jak się wyburzy safe, to że policja ci nie złapa, to wchodzimy tutaj i tutaj do tych kratek. I tutaj wchodzimy. Tutaj. Idziemy tutaj do tego takiego. I klikamy tutaj. I mamy taki pokój dla takich. I mamy tutaj ten taki pokój. I tutaj mamy, jak usiądziemy tutaj, to mamy taki tutaj monitoring, gdzie policja na przykład jest. Na przykład przed bankiem, czy policja rusza, widzicie, kto jest w policji. I takie różne rzeczy. I dobra. I teraz idziemy do... Czekajcie. Sobie skoczymy sobie tutaj i patrzcie, jeszcze jedna rzecz. Że wchodzicie sobie tutaj, tutaj i tutaj przez to białe możecie sobie wyjść poza tutaj. Dobra. Następne to sobie pojedziemy do szpitala. Dobra. Dobra, to możemy tutaj pojechać takim skrótem, można powiedzieć. To jest dla karetek ogólnie, ale tu w ogóle nie ma karetek. Teraz. A. I jak się nie da wejść, to po prostu sobie wchodzimy w rzeczy. Bierzemy sobie drabinkę. Hop. Stawiamy tutaj sobie. I sobie tutaj tak skaczemy. Dobra. I widzicie, tutaj jest wybita szyba, więc tutaj wchodzimy. I patrzcie, tutaj jest takie stary szpital. I tu byli zombiacy. Takie różne takie.
Też tutaj, patrzcie, jest trup. A tutaj broń na przykład. Tutaj taki obrazek. Już tego, coś tam się robiło z tym obrazkiem jakieś tam. Ale nie pamiętam właśnie, jeszcze nie wiem co. Ale niedługo się dowiem i nagram kolejny taki filmik. Nie z tymi samymi rzeczami, bo to tak wiecie, no nudne. Więc no, ale jak będę <clears throat> na jeszcze inne, to wtedy wam jakby nagram kolejny filmik. Dobra. I to chyba tyle na dzisiaj. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapkę w górę, subika i dzięki za filmik. Pa!